Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam dzisiaj na codziennik, czyli jeśli masz jakieś pytanie, znajdź tutaj odpowiedź na nie. Będzie, ten program jest nowy, kto już wie, to wie. Jeżeli masz jakieś pytania, to są, chodzi o, o problemy życia codziennego, o pytania, o jakieś tam wątpliwości. To mogą być rzeczy błahe, mogą to być rzeczy bardzo ważne, ale chodzi o to, żeby na przykład masz jakąś myśl, jakąś wątpliwość i tutaj do mnie sobie przychodzisz, wybierasz numer odpowiedzi od jeden do pięciu, obojętnie który program sobie wybierzesz, to może być program sprzed tygodnia. Nie ma tutaj żadnego ym, określenia czasu, nie ma żadnych, wiecie, że na przykład ta data, nie. To możesz sobie którykolwiek program wybrać i znaleźć odpowiedź na swoje pytanie lub wskazówkę, lub potwierdzenie, lub ym, temat do rozmyślań. Korzystam z tej książki The Book of Answers pani Carol Bolt. Jest tutaj ponad siedemset odpowiedzi, krótkich sentencji, króciutkich. Jest to książka po angielsku, ja sobie tutaj przetłumaczyłam. Niektóre rzeczy y, troszkę ciężko jest przetłumaczyć dosłownie na język polski, ale y, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Także zaczynamy, moi drodzy. Jeśli masz pytanie, sprawdź odpowiedź na nie od jeden do pięciu. Odpowiedź numer jeden. Nie warto walczyć. Odpowiedź numer dwa. Bądź cierpliwy. Odpowiedź numer trzy. Powiedz o tym. Odpowiedź numer cztery. To wpłynie na to, jak inni cię widzą. To wpłynie na to, jak widzą cię inni. I odpowiedź numer pięć. Nie warto walczyć. Życzę Wam cudownego, pogodnego, udanego dnia. Trzymajcie się.